Ale tu nadymiliśmy?
Może przewietrzymy?
Nie, spokojnie. Wytrzymamy. Siadaj. Ona chodzi za mną wciąż. Ona chodzi za mną wciąż, cicho i z gracją jak kot. Nasze spojrzenia się znają, a gdy się spotkają, to ona niby, że foch. Znają tę grę, tacy jak my. Dobrze wiesz, kto na tacy jest dziś, ale chcę tylko wypić parę piw z kumplem, a potem wrócić sam.
Bo w domu.
Nie czeka na mnie zupełnie nic. Moje kochane, nic. Wypuszczam dym z papierosa, choć dawno rzuciłem. Ten zapach chce mnie pokochać. <laughs> To nawet miłe. Palę do towarzystwa przy piwie, odpierdol się ode mnie na chwilę, co?
Pani Paczko i szanowny papierosie, jak udało się odgadnąć, odgadnąć wam, co noszę. W moim sercu szukam sensu, szukam sensu i was o podpowiedź proszę.
Proszę uprzejmie, panie papierosie. Kładę na stół zapalniczkę z humorystycznym napisem, a tuż obok mam popielniczkę. Ten dym mnie drapie po nosie, gdy piszę nim po powietrzu coś o tobie i mnie. Cieszę się, że tak silną wolę w sobie noszę. Wolę kupienia paczki. Choć wolałbym nie, wolałbym, żeby to ktoś inny kochał tak mnie, ale nie jest źle. Żeby nie mogło być gorzej. Wychodzę na dobrą rozmowę, świeży papieros na dworze. Wezmę sobie na drogę i pójdę nad wodę.
Pani Paczko i szanowny papierosie, jak udało się odgadnąć, odgadnąć wam, co noszę. W moim sercu szukam sensu, szukam sensu i was o podpowiedź proszę.